Myślisz, że twój dzień ślubu był stresujący? Spróbuj mieć czternaście lat, zostać wydaną za obcych ludzi w obcym kraju, a potem być zmuszoną do skonsumowania małżeństwa, podczas gdy dworzanie czekają za drzwiami sypialni, nasłuchując dowodów. Witaj w życiu habsburskiej księżniczki, gdzie noce poślubne nie były romantycznymi marzeniami, lecz starannie zaaranżowanym teatrem politycznym, mającym na celu łączenie imperiów. Od szesnastego do osiemnastego wieku te młode kobiety stawały w obliczu rytuału tak inwazyjnego, tak publicznego, że wiele z nich spędzało swoje ostatnie panieńskie dni w absolutnym przerażeniu. Ceremonia zaślubin w łożu nie była opcjonalna, była prawem. Bez skonsumowania małżeństwa poświadczonego przez dwór, związki mogły zostać anulowane, sojusze mogły się rozpaść, a dynastie upaść. Podczas gdy ty martwiłaś się o swoje przysięgi, habsburskie panny młode martwiły się o wykonanie najbardziej intymnego aktu, wiedząc, że dziesiątki ludzi stały tuż za ich komnatą, czekając na splamione krwią prześcieradła, które miały udowodnić ich dziewictwo i zapewnić przyszłość ich imperium. Jeśli cenisz udokumentowaną prawdę historyczną, taką jak ta, zasubskrybuj, to najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Skomentuj również, z którego miasta nas słuchasz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła z książki Alison Weir, Sześć żon Henryka Łyty, wydanej przez Grove Press w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim oraz Rytuałów Łoża Małżeńskiego z badań antropologicznych encyklopedia kropka com, opublikowanych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. To nie są popularne książki historyczne. To źródła akademickie, które dogłębnie analizują protokoły dworskie i rękopisy ceremonialne z archiwów cesarskich Habsburgów. Wracamy do informacji. Szesnastoletnia Maria Antonina zmierzyła się z tą rzeczywistością szesnastego maja roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego w Wersalu. Po ceremonii ślubnej w kaplicy królewskiej została zaprowadzona do swojej sypialni małżeńskiej, gdzie arcybiskup Reims pobłogosławił łoże. Król Ludwik piętnasty podał delfinowi jego koszulę nocną. Księżna Chartres podała Marii Antoninie jej. Następnie, według zapisów dworskich przechowywanych w Pałacu Wersalskim, w obecności całego dworu para położyła się, aby udowodnić, że dzielą to samo łoże. Zanim zasunięto zasłony, Ludwik piętnasty udzielił rady swojemu wnukowi. Małżeństwo nie zostało skonsumowane aż do siedmiu lat później. Siedem lat porażek nawiedzało tę sypialnię. Cesarz Józef drugi, brat Marii Antoniny, opisał młodą parę jako parę kompletnych nieudaczników w listach do Leopolda, wielkiego księcia Toskanii, obecnie przechowywanych w Węgierskim Archiwum Narodowym. Józef ujawnił, że niedoświadczony Ludwik wprowadza członka, potem pozostaje tam bez ruchu przez około dwie minuty, wycofuje się, nie kończąc aktu, i życzy dobrej nocy. Noc poślubna stała się koszmarem nieudolności, rozgrywającym się pod królewską obserwacją. Ale Maria Antonina nie była wyjątkowa. Sam system terroryzował te młode kobiety. Księżniczka Izabela Parmeńska zmierzyła się z tym samym koszmarem w październiku roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego.
Kiedy poślubiła arcyksięcia Józefa, przyszłego cesarza Józefa drugiego, w wieku dziewiętnastu lat była już przekonana, że umrze młodo po śmierci matki na ospę w poprzednim roku. Zapisy dworskie z archiwów rodziny Habsburgów pokazują, że Józef pisał do przyjaciela, iż myśli o zbliżającym się ślubie sprawiały, że drżał i czuł melancholię. Własne pisma Izabeli ujawniają, że wyrażała strach przed seksem z Józefem i przed ciążą. Ceremonia zaślubin w łożu przestrzegała ścisłego protokołu habsburskiego, udokumentowanego w wszechobecnych podręcznikach etykiety przechowywanych w Austriackiej Bibliotece Narodowej. Po uczcie weselnej służba ubierała pannę młodą i pana młodego do łóżka w oddzielnych komnatach. Członkowie rodziny, urzędnicy dworscy i wysoko postawieni szlachcice tworzyli orszaki, aby eskortować ich do komnaty małżeńskiej. Kapłan błogosławił łoże wodą święconą, podczas gdy dworzanie ustawiali się wokół pokoju. Panna młoda i pan młody byli kładzeni razem do łóżka. Często podawano im kielichy osłodzonego i przyprawionego wina, pobłogosławionego przez kapłana, znanego jako benediction posset. To, co działo się dalej, zależało od politycznego znaczenia związku. W przypadku większości małżeństw habsburskich dworzanie wycofywali się po zobaczeniu pary razem w łóżku, pozostawiając nowożeńców samych. Jednak w przypadku najbardziej krytycznych sojuszy, zwłaszcza tych dotyczących kwestii sukcesji lub gwarancji traktatowych, świadkowie pozostawali w komnacie lub tuż za nią, czekając na dowód skonsumowania małżeństwa. Poranna inspekcja pościeli była standardową praktyką, podczas której lekarze dworscy i starsze damy dworu badały prześcieradła pod kątem plam krwi, które miały potwierdzić dziewictwo panny młodej i zakończenie małżeństwa. Były to dzieci zmuszone do ról dorosłych. Maria Antonia Austriacka, później Maria Antonina, miała czternaście lat, kiedy na zawsze opuściła pałac Hofburg w Wiedniu. Jej ślub per procura odbył się dziewiętnastego kwietnia roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego w kościele Augustianów z jej bratem, arcyksięciem Ferdynandem, zastępującym nieobecnego delfina. Formalnie zrzekła się wszelkich praw do domen habsburskich, wymieniła swoją austriacką tożsamość na francuską i weszła w ceremonialną strukturę, która przedkładała konieczność polityczną nad osobisty komfort. Psychologiczne żniwo było udokumentowane w ich własnych słowach. Izabela Parmeńska pisała obszerne refleksje podczas swojego krótkiego małżeństwa, znalezione wśród papierów jej szwagierki Marii Krystyny przez jej wdowca, Alberta Kazimierza, księcia cieszyńskiego. Opisała swój stan psychiczny. Księżniczka nie może, jak najbiedniejsza kobieta w chacie, zrelaksować się wśród swojej rodziny. W wysokim społeczeństwie, w którym jest zmuszona żyć, nie ma ani znajomych, ani przyjaciół. Dlatego musi opuścić swoją rodzinę, swój dom. I dlaczego? Aby należeć do mężczyzny, którego charakteru nie zna. Strach nie był tylko psychologiczny. Fizyczne niebezpieczeństwa były realne i udokumentowane. Izabela przetrwała cztery ciąże w szybkim następstwie po swoim małżeństwie.
Jej pierwsza ciąża była niezwykle trudna i pozostawała przykuta do łóżka przez sześć tygodni po urodzeniu Marii Teresy w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym pierwszym. Bezpośrednio potem miała dwa poronienia, każde z nich zagrażało jej życiu w epoce przed nowoczesną opieką medyczną. Jej czwarta ciąża zakończyła się, gdy zachorowała na ospę w listopadzie roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego. Rozpoczęła przedwczesny poród i zmarła w wieku dwudziestu jeden lat po urodzeniu córki, która przeżyła tylko krótko. Habsburska machina małżeńska systematycznie pochłaniała te młode kobiety. Maria Ludwika Austriacka zmierzyła się z tym samym procesem pięćdziesiąt lat później, kiedy poślubiła Napoleona w roku tysiąc osiemset dziesiątym. W wieku osiemnastu lat została przekazana władzom francuskim na granicy między Austrią a Bawarią. Podczas ceremonii tak formalnej, że kontrakt małżeński został odczytany na głos zgromadzonym świadkom, zanim austriackie otoczenie mogło pocałować jej dłoń po raz ostatni. Zanim panna młoda została przekazana swojemu nowemu francuskiemu dworowi. Zapisy dworskie pokazują, że pisała do ojca, iż ten moment uznała za szczególnie bolesny, ponieważ została teraz usunięta ze swojego znajomego środowiska bez żadnej możliwości powrotu. Prawne podstawy ceremonii zaślubin w łożu uniemożliwiały ucieczkę. Prawo kanoniczne i habsburskie prawo domowe wymagały skonsumowania małżeństwa dla jego ważności. Bez tego związki mogły zostać uznane za nieważne, co wiązało się ze zwrotem posagów, unieważnieniem traktatów i potencjalnym wywołaniem wojen. Świadkowie służyli jako polisy ubezpieczeniowe, ich zeznania chroniły przed przyszłymi roszczeniami o unieważnienie. Kiedy małżeństwa wiązały się z dużymi wymianami terytorialnymi lub prawami do sukcesji, stawki polityczne uniemożliwiały prywatność. Nawet fizyczne otoczenie było zaprojektowane do obserwacji. Habsburskie sypialnie w pałacach takich jak Schönbrunn i Hofburg były budowane z przedpokojami i obszarami obserwacyjnymi, które umożliwiały dyskretne monitorowanie. Protokoły dworskie precyzowały, którzy urzędnicy posiadali prawo wejścia do komnaty małżeńskiej i w jakich okolicznościach. Same łoża były często podnoszone na platformach, czyniąc mieszkańców widocznymi z wielu kątów. Prywatność była luksusem, na który habsburskie panny młode nie mogły sobie pozwolić. Przygotowanie emocjonalne było minimalne i często przynosiło skutki odwrotne do zamierzonych. Instrukcje cesarzowej Marii Teresy dla jej córek koncentrowały się na obowiązku i uległości, a nie na komforcie czy przyjemności. Zapisy dworskie pokazują, że habsburskie panny młode otrzymywały edukację w zakresie języków, muzyki i etykiety dworskiej, ale były w dużej mierze nieprzygotowane na fizyczne realia małżeństwa. Instrukcja religijna podkreślała prokreację jako święty obowiązek, jednocześnie nie dostarczając żadnych praktycznych wskazówek dotyczących intymności ani nawet podstawowej anatomii. Bariery językowe potęgowały terror. Maria Antonina przybyła do Wersalu, mówiąc po niemiecku i łamaną francuszczyzną, z trudem rozumiejąc nie tylko słowa, ale i kulturowe oczekiwania swojego nowego dworu. Izabela Parmeńska spędzała siedem godzin dziennie na nauce niemieckiego przed swoim wyjazdem do Austrii, ale jej listy ujawniają ciągłe trudności w komunikacji z mężem i jego rodziną. Te młode kobiety stawiały czoła swoim najbardziej wrażliwym momentom, zmagając się z wyrażeniem swoich lęków lub potrzeb w obcych językach. Presja polityczna była nieustępliwa i udokumentowana w korespondencji dyplomatycznej. Ambasadorzy regularnie raportowali o postępach małżeństw królewskich, a czas skonsumowania wpływał na wszystko, od sojuszy wojskowych po umowy handlowe. Hrabia de Mercy Argenteau wysyłał tajne raporty do cesarzowej Marii Teresy na temat zachowania Marii Antoniny w Wersalu, włączając intymne szczegóły dotyczące problemów królewskiej pary w sypialni. Brak potomstwa szybko stał się przedmiotem międzynarodowej troski, a zagraniczne dwory kwestionowały stabilność sojuszy opartych na nieskonsumowanych małżeństwach. Interwencja medyczna była prymitywna i często szkodliwa. Kiedy Maria Antonina i Ludwik nie zdołali skonsumować małżeństwa, lekarze dworscy zbadali oboje partnerów i zasugerowali różne środki zaradcze. Początkowe teorie obwiniały stulejkę wymagającą obrzezania, ale późniejsze badanie przeprowadzone przez cesarza Józefa ujawniło, że problemem był brak doświadczenia, a nie anatomia. Raporty medyczne, przechowywane w Archives Nationales w Paryżu, opisują intymne badania przeprowadzane przez zespoły lekarzy, podczas gdy dworzanie czekali na wyniki, które miały zadecydować o dyplomatycznej przyszłości. Kontrast z doświadczeniami mężczyzn był uderzający. Podczas gdy habsburskie księżniczki stawiały czoła tym próbom jako nastolatki, ich mężowie byli często starsi i bardziej doświadczeni seksualnie. Cesarz Józef drugi miał dwadzieścia jeden lat, kiedy poślubił dziewiętnastoletnią Izabelę, ale jego listy ujawniają, że podchodził do małżeństwa jako do obowiązku politycznego, a nie romantycznej przygody. Męscy dworzanie świętowali śluby jako zwycięstwa polityczne, podczas gdy żeńskie krewne panny młode często płakały, wiedząc, co czeka młodą kobietę. Istniały międzynarodowe różnice, ale podstawowa trauma pozostawała stała. Angielskie królewskie ceremonie zaślubin w łożu, udokumentowane w zapisach dworskich ze ślubu Henryka piątego z Katarzyną de Valois w roku tysiąc czterysta dwudziestym, obejmowały podobne publiczne świadectwo. Francuski protokół w Wersalu obejmował ceremonię pójścia do łóżka, podczas której nowożeńcy byli prowadzeni do komnaty małżeńskiej przed zgromadzonym dworem. Niemieckie tradycje habsburskie, zachowane w podręcznikach ceremonialnych w Austriackiej Bibliotece Narodowej, precyzowały dokładną liczbę i rangę świadków wymaganych dla różnych poziomów królewskich małżeństw. Wymiar ekonomiczny dodał kolejną warstwę presji. Habsburskie posagi często stanowiły znaczną część skarbów narodowych, czyniąc niepowodzenia małżeńskie katastrofalnie kosztownymi.
Kiedy małżeństwo Marii Antoniny pozostało nieskonsumowane przez siedem lat, konsekwencje finansowe wykraczały poza urażone uczucia, prowadząc do faktycznego kryzysu fiskalnego. Wypłaty posagów, koszty ślubu i bieżące koszty dyplomatyczne sprawiały, że porażka była nie tylko krępująca, ale i ekonomicznie dewastująca dla obu zaangażowanych rodzin. Uzasadnienie religijne stanowiło przykrywkę dla tego, co sprowadzało się do zinstytucjonalizowanej traumy. Doktryna katolicka podkreślała małżeństwo jako sakrament wymagający skonsumowania, nadając teologiczny ciężar konieczności politycznej. Habsburscy kapelani dworscy opracowali wyszukane rytuały błogosławieństwa dla komnat małżeńskich, tworząc sakralną atmosferę wokół tego, co było w istocie politycznym przedstawieniem. Ceremonia Benediction Posset łączyła symbolikę religijną z praktyczną weryfikacją, zamieniając intymne chwile w święte obowiązki. Regionalny bunt przeciwko systemowi sporadycznie pojawiał się w zapisach dworskich. Niektóre habsburskie panny młode próbowały negocjować większą prywatność lub opóźnić skonsumowanie małżeństwa, ale presja polityczna zazwyczaj zwyciężała. Prośba Marii Ludwiki o uniknięcie pełnej francuskiej ceremonii zaślubin w łożu została częściowo uszanowana. Miała mniej świadków niż wymagała tradycja, ale podstawowe elementy pozostały. Próby Izabeli Parmeńskiej, by spędzać więcej czasu ze swoją szwagierką Marią Krystyną niż z mężem, były postrzegane jako niebezpieczne dla sojuszu małżeńskiego i ściśle ograniczane. Długoterminowe skutki psychologiczne były udokumentowane w późniejszych pismach i zachowaniach. Późniejsze preferencje Marii Antoniny do nieformalnych spotkań w Petit Trianon można interpretować jako reakcję na publiczny charakter jej wczesnego życia małżeńskiego. Depresja Izabeli Parmeńskiej i lęk przed śmiercią, opisane w listach przechowywanych obecnie w Węgierskim Archiwum Narodowym, wykazują wyraźne oznaki tego, co współczesna psychologia uznałaby za reakcje traumatyczne na jej ślub i wczesne doświadczenia małżeńskie. Lekarze dworscy prowadzili szczegółowe zapisy fizycznego żniwa. Historia medyczna Izabeli Parmeńskiej, zachowana w archiwach rodziny Habsburgów, dokumentuje chroniczny lęk, zaburzenia snu i to, co lekarze dworscy nazywali melancholią po jej ślubie. Jej komplikacje ciążowe, w tym sześć tygodni leżenia w łóżku po pierwszym porodzie i późniejsze poronienia, były przypisywane przez współczesnych lekarzy jej nerwowej dyspozycji, a nie oczywistemu stresowi fizycznemu i psychologicznemu jej sytuacji. Obrońcy systemu argumentowali, że konieczność usprawiedliwiała traumę. Cesarzowa Maria Teresa, sama będąca ofiarą podobnego traktowania w młodości, podtrzymywała tradycję, ponieważ alternatywne metody zapewnienia sukcesji dynastycznej były uważane za zawodne. Zapisy dworskie pokazują, że szczerze wierzyła, iż publiczny charakter habsburskich ślubów chronił interesy jej córek, utrudniając unieważnienie i czyniąc sukcesję bardziej bezpieczną. Międzynarodowe implikacje wykraczały daleko poza indywidualne cierpienie.
Siedmioletnie opóźnienie w skonsumowaniu małżeństwa Marii Antoniny stworzyło napięcia dyplomatyczne między Francją a Austrią, a oba dwory kwestionowały stabilność ich sojuszu. Interwencja cesarza Józefa w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym, podróżującego do Wersalu, aby doradzić szwagrowi w kwestii techniki seksualnej, pokazuje, jak osobiste niepowodzenia w sypialni stawały się sprawami międzynarodowej troski, wymagającymi cesarskiej uwagi. Dokumentacja oporu istnieje w zaszyfrowanym języku w całej korespondencji habsburskiej. Listy między siostrami i matkami często zawierały zawoalowane odniesienia do trudności nocy poślubnej, używając religijnych metafor i trosk o zdrowie, by rozmawiać o traumie, która nie mogła być otwarcie uznana. Te zaszyfrowane komunikaty, zachowane w archiwach rodzinnych w całej Europie, ujawniają sieci kobiecego wsparcia, próbujące pomóc młodym pannom młodym przetrwać ich próby. Fizyczny projekt pałaców habsburskich odzwierciedlał te praktyki. Pokoje w Schönbrunn i Hofburgu obejmowały specjalne komnaty przeznaczone na ceremonię zaślubin z cechami architektonicznymi, które ułatwiały obserwację, jednocześnie utrzymując fikcję prywatności. Plany pięter, zachowane w austriackim archiwum państwowym, pokazują, jak linie wzroku i właściwości akustyczne były brane pod uwagę przy projektowaniu przestrzeni, gdzie miało dochodzić do królewskiego skonsumowania małżeństwa. Teorie medyczne tamtych czasów potęgowały traumę, źle rozumiejąc podstawową anatomię i psychologię kobiet. Lekarze dworscy wierzyli, że kobiecy strach przed stosunkiem seksualnym był nienaturalny i potencjalnie niebezpieczny dla płodności. Leczenie tego, co dziś uznalibyśmy za normalny lęk przed wymuszonym kontaktem intymnym z obcymi, obejmowało upuszczanie krwi, przeczyszczanie i różne ziołowe środki, które prawdopodobnie pogarszały, a nie poprawiały stan psychiczny młodych kobiet. Szkolenie otrzymywane przez habsburskie panny młode było systematycznie nieadekwatne do ich rzeczywistych doświadczeń. Zapisy edukacyjne z archiwów dworskich pokazują obszerne instrukcje w zakresie języków, muzyki, tańca i przestrzegania zasad religijnych, ale praktycznie żadnego przygotowania na fizyczne realia małżeństwa. Ta celowa ignorancja była uważana za ochronną, opartą na teoriach, że zbyt duża wiedza zepsułaby młode kobiety, pozostawiając je całkowicie nieprzygotowanymi na doświadczenia, które zdefiniowałyby ich dorosłe życie. Międzynarodowe negocjacje małżeńskie traktowały skonsumowanie jako wymóg kontraktowy, a nie osobiste doświadczenie. Korespondencja dyplomatyczna między dworami habsburskim i Bourbonów omawiała terminy nocy poślubnych, procedury weryfikacji i protokoły świadków z taką samą uwagą, jaką poświęcano wymianom terytorialnym i umowom handlowym. Ludzki koszt tych ustaleń był uznawany prywatnie, ale nigdy oficjalnie kwestionowany. Rola kobiecych urzędniczek dworskich w utrwalaniu systemu ujawnia skomplikowaną psychologię zinstytucjonalizowanej traumy. Starsze damy dworu, które przetrwały własne próby, często stawały się egzekutorkami tradycji, które je terroryzowały, wierząc, że wspólne cierpienie tworzyło niezbędne więzi, a alternatywy dla ustalonego systemu byłyby jeszcze gorsze dla młodych panien młodych. Bodźce ekonomiczne utrzymywały system w funkcjonowaniu pomimo oczywistych kosztów ludzkich. Stanowiska dworskie związane z królewskimi ślubami zapewniały dochody setkom urzędników, od szwaczek tworzących pościel ślubną po muzyków występujących na ceremoniach. Wyszukany charakter habsburskich ślubów wspierał całe gałęzie przemysłu, tworząc interesariuszy zaangażowanych w utrzymywanie tradycji, niezależnie od ich wpływu na poszczególne panny młode. Wymiary militarne królewskich małżeństw sprawiały, że prywatność była strategicznie niemożliwa. Kiedy habsburskie związki pieczętowały traktaty pokojowe lub sojusze wojskowe, czas skonsumowania mógł wpływać na ruchy wojsk i budowę fortec. Archiwa dyplomatyczne pokazują, że niepowodzenia nocy poślubnych czasami opóźniały planowane kampanie wojskowe, podczas gdy udane skonsumowania wywoływały natychmiastowe wdrożenie zobowiązań traktatowych. Ramy prawne wspierające ceremonię zaślubin w łożu były niezwykle szczegółowe i spójne w całej katolickiej Europie. Wymogi prawa kanonicznego dla ważnego małżeństwa, udokumentowane w archiwach kościelnych, precyzowały nie tylko skonsumowanie, ale i dowód skonsumowania wystarczający, by sprostać wyzwaniom prawnym. Stworzyło to system, w którym intymne chwile stawały się dowodami w potencjalnych przyszłych postępowaniach sądowych. Międzynarodowe porównanie ujawnia, że praktyki habsburskie były ekstremalne, nawet jak na ówczesne standardy. Podczas gdy większość europejskich dworów wymagała jakiejś formy weryfikacji małżeństwa, system habsburski wyróżniał się systematyczną dokumentacją i obszernymi wymogami dotyczącymi świadków. Francuskie, angielskie i hiszpańskie śluby królewskie obejmowały podobne ceremonie, ale zazwyczaj z mniejszą liczbą formalnych świadków i mniej szczegółowym prowadzeniem dokumentacji. Psychologiczne przygotowanie zapewniane habsburskim panom młodym kontrastowało ostro z tym, co otrzymywały ich panny młode. Męscy spadkobiercy często otrzymywali wyraźne instrukcje dotyczące technik seksualnych i zarządzania związkami, podczas gdy ich przyszłe żony były celowo utrzymywane w niewiedzy. Ta dysproporcja, udokumentowana w zapisach korepetycji dworskich, praktycznie gwarantowała traumatyczne doświadczenia ślubne młodym kobietom, które stawiały czoła doświadczonym partnerom, pozostając jednocześnie całkowicie naiwnymi. Ruchy reformacji religijnej sporadycznie kwestionowały system, ale rzadko udawało im się zmienić rzeczywiste praktyki.
Protestanccy krytycy katolickiej doktryny małżeńskiej czasami kwestionowali konieczność publicznego dowodu skonsumowania, ale habsburska lojalność wobec Rzymu czyniła takie reformy politycznie niemożliwymi. Nawet reformistyczne elementy w Kościele katolickim skupiały się na ceremonii, a nie na prywatności, pozostawiając istotną traumę nietkniętą, jednocześnie dostosowując szczegóły peryferyjne. Międzynarodowa sieć małżeństw habsburskich stworzyła system, w którym straumatyzowane kobiety stawały się matkami odpowiedzialnymi za przygotowanie kolejnego pokolenia panien młodych. Listy między kobietami habsburskimi w całej Europie pokazują próby zapewnienia wsparcia emocjonalnego i praktycznych rad, ale fundamentalna struktura pozostała niezmieniona. Matki, które przetrwały własne próby, miały przygotowywać córki na podobne doświadczenia. Zapisy finansowe z habsburskich ślubów ujawniają ogromne koszty utrzymania tych tradycji. Koszty ślubu często stanowiły znaczną część rocznych budżetów królewskich, ze szczególnymi pozycjami na zakwaterowanie świadków, zaopatrzenie ceremonialne i opiekę medyczną. Inwestycja ekonomiczna w te ceremonie sprawiła, że trudno było je porzucić, nawet gdy ich ludzkie koszty stały się niezaprzeczalne. Architektura opowiada historię tych praktyk w kamieniu i drewnie. Pałace habsburskie w całej Europie zawierają specjalistyczne komnaty zaprojektowane do ceremonii ślubnych i obserwacji małżeńskich z elementami takimi jak podwyższone platformy, dyskretne obszary widokowe i właściwości akustyczne, które umożliwiały monitorowanie przy jednoczesnym zachowaniu godności ceremonialnej. Te pokoje stoją dziś jako nieme świadectwo systemu, który przedkładał konieczność polityczną nad ludzki komfort. Międzynarodowa korespondencja dyplomatyczna dotycząca małżeństw habsburskich ujawnia, jak osobista trauma stawała się sprawą państwową. Ambasadorzy raportowali o aktywnościach w królewskich sypialniach z taką samą uwagą, jaką poświęcano ruchom wojsk i negocjacjom handlowym. Prywatne listy między władcami omawiały trudności seksualne ich dzieci jako sprawy wpływające na stosunki międzynarodowe, demonstrując, jak całkowicie autonomia osobista była podporządkowana konieczności politycznej. Ale oto, co czyni tę historię jeszcze bardziej niepokojącą. Badanie z roku dwa tysiące dziewiętnastego, przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu w Santiago de Compostela, analizowało trzy tysiące członków rodziny Habsburgów na przestrzeni szesnastu pokoleń i wykazało, że kazirodztwo mogło przyczynić się do ostatecznego wyginięcia dynastii. Te same małżeństwa polityczne, które terroryzowały te młode kobiety, skoncentrowały również wady genetyczne, które ostatecznie przypieczętowały los ich linii krwi. Habsburska szczęka, udokumentowana na niezliczonych portretach, była jedynie widocznym znakiem głębszych problemów spowodowanych przez sam system, który wymagał tak intymnego, publicznego dowodu kontynuacji dynastycznej. Ostatnia ironia wyłania się z pożaru w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym w Moson Magyaruvar na Węgrzech.
który zniszczył wiele dokumentów rodziny Habsburgów, w tym pisma Izabeli Parmeńskiej, dotyczące jej traumy ślubnej. Ten sam system polityczny, który przechowywał szczegółowe zapisy królewskich ceremonii zaślubin w łożu do celów dyplomatycznych, ostatecznie nie zdołał ochronić głosów kobiet, które przez nie przeszły. Szyfrowane skargi Izabeli na jej małżeństwo, jej obawy dotyczące ciąży i jej rozpaczliwa przyjaźń ze szwagierką przetrwały jako fragmenty rozrzucone po archiwach od Wiednia po Budapeszt, świadectwo systemu, który cenił dokumentację dynastyczną ponad ludzką godność.